Lam pam pam! Tak zaczynam. Dobra, moi drodzy, dzisiejszy odcinek będzie nieco nietuzinkowy, bardzo krótki, bardzo zwięzły. Pokażę Wam e, mój pomysł na to, aby jak ubogacić sobie e, smaki w kuchni. E, nie będę dzisiaj gotował, e, uprzedzam. E, pokażę Wam tylko, e, co można zastosować, żeby wzbogacić troszeczkę e, swój jadłospis, tak żeby potrawy, które przyrządzacie, lepiej Wam smakowały. E, Nie jestem zwolennikiem wszystkich tych wynalazków typu sosy, zero kalorii i tak dalej, cudo na kiju, te wszystkie kleiki smakowe i tak dalej. Zwyczajnie przyprawy, zwyczajne przyprawy korzenne, zwyczajne przyprawy ziołowe i to nie te do palenia, pamiętajcie. Dobra, lecimy. Dostałem taką paczuszkę dzisiaj, oczywiście nie jest to mój sponsor, to jest paczka, za którą zapłaciłem ciężko zapracowanymi e, pieniążkami. E, dobra, lecimy. Na sam początek rzecz taka, która stała się odkryciem dla mnie. Suszone pomidory w płatkach, e, zwyczajnie suszony pomidor, bez żadnych y, dopalaczy smaku i tak dalej. Tu takie opakowanie czterystugramowe. Z tego co pamiętam, zamówiłem takich opakowań aż dwa. E, kurkuma to jest rzecz, którą dodaję, dowalam do wszystkiego, co tak naprawdę jem. E, dodaję ją do ryżu gotowanego, dodaję ją do mięsa w dużych ilościach. W momentach, kiedy jestem przeziębiony, robię, robię z niej takie super herbatki, bo kurkuma to jest takie zioło nas, e, u nas a w Arabii Saudyjskiej, bo tak, bo już te zarzuty słyszałem, słyszałem cię kolego, mówiłeś, wyglądasz jak przydymiony y, Afganistańczyk, tak? Czy Pakistańczyk, jak ktoś tam mówi, nie wiem. E, kurkuma to jest zioło, zioło to jest właściwie przyprawa korzenna, która ma mega właściwości przeciwzapalne w naszym organizmie, przeciwnowotworowe i tak dalej, i tak dalej. Dlatego e, słuchajcie, jeśli łapie Was gorączka, parę łyżeczek kurkumy <clears throat> zalana wrzątkiem z odrobiną witaminy C, gwarantuję Wam, że szybciej wrócicie na nogi. Kurkuma. Tu mamy troszkę chemii, no bo oczywiście obok tych wszystkich sterydów y, musi też y, zawitać chemia w diecie. Y, nie jest to nic złego, nic, to nic takiego bardzo strasznego. To produkt, który nazywa się guma ksantanowa. Biały proch o oznaczeniu E czterysta piętnaście. Guma ksantanowa to jest coś, co stosuję bardzo często, robią sobie takie szejki proteinowe, żeby zagęścić konsystencję szejka. To wszystko jest bardziej wtedy syte. Wielu z Was pije sobie taki produkt, który nazywa się kazeina. Zwyczajnie przed snem, żeby nie być głodnym podczas snu, wierzycie w to, że dłużej będziecie uwalniać te aminokwasy. Zdecydowanie lepszą opcją byłoby zastosowanie izolatu białka serwatki, w którym to jest produkt, w którym zwyczajnie macie najlepszej jakości białko, dodajemy do tego małą ilość tłuszczu i odrobinkę gumy ksantanowej. Blendujemy to i konsystencją to ma, jest bardzo zbliżona do kazeiny, a zdecydowanie lepszej jakości składniki mamy w takim szejku. Dobra.
O gumie ksantanowej się nagadałem. Dobra, kolejna rzecz taka, e, mam tego aż trzy opakowania. To jest garam masala, e, takie mniejsze opakowanie, nie były dostępne duże. To jest zwyczajnie mieszanka przypraw. E, pieprz czarny, kmin rzymski, cynamon, goździk, gałka muszkatołowa, kolendra, liść laurowy. E, my Arabowie lubimy to bardzo. To jest taka przyprawa, która dodaje pikanterii naszym, naszym mięsom, które zjadamy oczywiście bardzo często. Kurczaki i tak dalej. Jezus, tak się uparłem na tych Arabów. No tak, bo zarzucaliście mi, że jestem z Afganistanu, stąd tak mi się teraz utarło. Dobra, o czym ja gadam w ogóle? Dobra, papryka słodka wędzona. To jest coś takiego, co bardziej woli moja żona. Ona lubi taki smak przykopconej papryki, więc zdecydowałem się, żono, to dla ciebie, for you. My love, I love you very much, so this is a gift for you. Papryka wędzona, słodka, e, tak, czerwona. Oczywiście papryka słodka, już nie wędzona. To jest rzecz, którą stosuję w większości ja. Walę sobie to do mięsa razem z kurkumą, a żeby było tak na bogato, smacznie. E, słuchajcie, jednokilogramowe opakowanie, także widzicie, jest tego sporo. E, kolejna rzecz to są nasiona chia. Chia nasiona to są takie nasiona, które tak na dobrą sprawę niewiele się różnią od naszego siemienia lnianego polskiego, e, który ma bardzo pod-, pod-, podobne właściwości. Była tania, ma nieco drobniejsze ziarenka. Ja często to dodaję, żeby wzbogacić sobie konsystencję takich e, pult, które sobie <laughs> wykonuję e, z płatków e, jaglanych, ryżowych, tak żeby to nieco zagęścić. E, te nasiona puszczają taki kleik specyficzny, który jakby spowoduje, że ta konsystencja tego, tego, tego mojego, tej mojej mamałygi, bo tak to nazywam, jest troszkę bardziej gęsta. No oczywiście te wszystkie kwasy tłuszczowe zdrowe dla waszego serca, lepsze wypróżnienia, bo to też jest bardzo istotne. Ok, kolejna paczka. Uuu, trzeszczę się troszkę tymi opakowaniami dzisiaj. Orzechy brazylijskie. Bam, jednokilogramowe opakowanie. <clears throat> Słuchajcie, kupując takie duże opakowanie na dobrą sprawę płacicie jedną trzecią ceny tego, co zapłacilibyście w supermarkecie. I słuchajcie, mimo to, że stać mnie na to, żeby kupować sobie produkty z górnej półki, gdzieś został mi taki nawyk, żeby jednak szukać tych promocji. Jestem takim spryciarzem, który nie lubi przepłacać. Myślę, że to nie jest jakaś zła cecha. E, orzechy brazylijskie. Chrupię sobie je do śniadania, e, chrupię je sobie e, do kolacji. Dlaczego orzechy brazylijskie? Z tegoż to powodu, że mają bardzo dużo selenu. E, praktycznie dwa czy trzy takie orzechy Mają, znaczy za-, za-, zabezpieczają, pokrywają nasze dzienne zapotrzebowanie na selen, stąd widzicie, zdrowa tarczyca, jak najbardziej, why not? Ok, śliwki suszone, brylowane, taki produkcik, który no wprawdzie jest tam wzbogacony jakąś substancją konserwującą w postaci sorbinianu potasu, ale co tam troszkę sorbinianu potasu przy tym całym wdychanym smogu, który e, wdychamy zimą, nie zrobi nam jakiejś tam większej szkody. E, wiadomo, lepsze sranko, żeby było. E, troszkę śliwek suszonych do omleta potreningowego jak najbardziej polecam. Kurczę, parapet mi się kończy, e, nie przewidziałem tego, ale nie mam tutaj nic e, ponadto, co Wam przedstawiłem. Kolejna paczka suszonych pomidorów w płatkach. Super sprawa, zajebista. E, chyba będę to podjadał jako chipsy, troszkę sobie to osolę i będę tak wpierdzielał. Kurkuma, jednokilogramowe opakowanie po raz kolejny, bo tego nigdy dość w mojej diecie. No i zwykłe nasze polskie siemię lniane. Siemię lniane, em, dar ziemi, który naprawdę jest bogaty w kwasy tłuszczowe, omega trzy, oczywiście masa błonnika. E, wprawdzie kraj pochodzenia zza wschodu, nasza wschodnia granica, Rosja. Zdrawstwujcie, moi drodzy druzja. Drodzy druzja? No, kurwa, uczyłem się rosyjskiego, ale jakoś tak to kiepsko wyszło trochę. Ale fajna sprawa, po raz kolejny dodat-, dodatek do szejków, dodatek do y, pult, mamałek, jak to tam chcecie, tak nazywajcie, e, z płatków ryżowych, jaglanych. Owsianych nie polecam z tego powodu, że e, zauważyłem, że mają lekko negatywny wpływ na mój organizm. I to by było na tyle. Słuchajcie, e, oczywiście w szafce e, musi być sól, e, parę innych przypraw ziołowych, e, które jakby pomagają, żeby te smaki jednak wyciągać z tych potraw, także jem smacznie cały czas, nie stosuję żadnych sosów. E, w kuchni wystarczy troszeczkę wyobraźni. E, mm, no i tyle, no i tyle, no i tyle, no i tyle, no. Dobra, życzę Wam smacznego. Param, pam, pam.